Okej, czy ja dam radę znowu gadać do kamery bez sensu? Pamiętacie, jak kiedyś nagrywałam vlogi? Nagrywam jeszcze raz. Trudno mi się gada do kamery, bo dawno tego nie robiłam i też trudno mi było znaleźć miejsce, w którym mogłabym zacząć w ogóle nagrywać. I dużo się zastanawiałam, czy przy biurku, czy gdzie, czy w ogóle, nie wiem, a i uznałam, że na podłodze. Bo na podłodze mi się fajnie siedzi i widać z tyłu moje pluszaczki i wszystko jest ładnie po prostu. Z powrotem będą vlogi. Powód jest taki, że po prostu nagrywanie gameplay jest bardzo męczące później do montowania. W sensie, tak jak lubię grać w gry i lubię youtuberów, którzy grają w gry, to nagrywanie takiego kontentu jest po prostu męczące. Od dzisiaj są vlogi. Nie wiem w sumie, co mam więcej powiedzieć. Właściwie mój ostatni vlog był chyba około 2 lata temu. I to właściwie tyle. To był film informacyjny. Ale się cieszę w ogóle. Do widzenia, pa pa! Papatki!